Dzień dobry, witajcie. Zapraszam na czytanie miesięczne, czytanie dla osób spod znaku Strzelca i przed nami miesiąc wrzesień, kochani, już. Podejrzymy energię dla Was, kochane Strzelce, czego możecie się spodziewać po tym wrześniu. Pierwsza karta, energia główna, główny motyw miesiąca, energie idące z zewnątrz. Druga karta, co w głowie, co w myślach, co w obszarze skupienia. Następnie, co będzie dawało Wam zadowolenie, co się uda, co uraduje, co będzie sukcesem tego miesiąca. Co będzie wyzwaniem miesiąca, co może okazać się trudne, co może się nie udać w tym miesiącu. Wasza wibracja, Wasza energia na wrzesień. Co w relacjach, co w uczuciach, co w sercu. Oraz praca, kariera, finanse. U podstawy talii macie dziewiątkę mieczy i może to zapowiadać jakiś wytężony wysiłek umysłowy, dużo, dużo myśli, nawał myśli, jakiś, jakąś zagwozdkę, tak, którą macie, nad którą się zastanawiacie. Możecie się martwić, możecie mieć też takie tendencje do czarnowictwa, do takich no, trudnych. Dziewiątka mieczy są to często trudne myśli, trudne emocje, z którymi się zmagamy. Natomiast ponieważ, ponieważ też tą kartę mamy w tle, więc to również może być energia, która wokół Was gdzieś krąży i jest to energia Waszego otoczenia, tak? Czyli możecie, możecie spotkać się z, z osobami, które właśnie przejawiają takie zachowania, tak? Że są, że się martwią, zamartwiają, mają jakieś czarne wizje, jest, może też nawet mogą pojawić się jakieś depresje tutaj, tak? I takie, takie osoby w otoczeniu mogą, mogą się znaleźć we wrześniu. Główny motyw miesiąca i tutaj energię z zewnątrz. Mamy piątkę pentakli i tak naprawdę od razu jest takie poczucie, potwierdzenia tego, co przed chwilą powiedziałam, że z otoczenia, z otoczenia mogą, mogą iść takie trudne, trudne emocje, trudne, trudne energie związane z jakimś brakiem i poprzez ten brak pojawiają się trudne myśli, jakieś takie stany, stany depresyjne, jakieś zmartwienia. Natomiast jeszcze później będę rozwijała tutaj tą kartę. Co w głowie, co w, co w myślach? Mamy świat. Co będzie dawało zadowolenie? O, to ciekawe, co się uda. Macie tak zwaną moją ślepą kartę, czyli jest to karta, która nie daje konkretnej odpowiedzi, tak? W niektórych taliach swoich mam właśnie taką kartę ślepą, która po prostu informuje o tym, że nie ma tutaj dla Was wiadomości, bądź ja nie, nie powinnam Wam przekazywać tych wiadomości, tak? Czyli co będzie dawało zadowolenie, co, co ucieszy, co będzie radowało. Ma to być dla Was absolutna niespodzianka, <laughs> tak? Także kochani, spodziewajcie się niespodzianek. Co natomiast będzie wyzwaniem? Tutaj mamy kartę siły, Wasza energia, dwa pentakle. W, w relacjach, w uczuciach, w sercu trójka buław i w obszarze pracy mamy energię diabła. Także wracając, wracając tutaj do początku, piątka, piątka pentakli informuje o, o energii braku. Tak? Często, często jest, jest czytana, czytana ta karta jako brak finansowy, brak materialny, brak, ale również obrazuje się w postaci, w postaci jakichś niedomagań takich fizycznych, zdrowotnych. I tutaj, i tutaj cały miesiąc może być w pewnym sensie właśnie nasycony taką, taką energią braku, tak? Dla niektórych osób może to być właśnie, i mówię, bardzo, bardzo mocno tutaj pierwsze takie odczucie tej energii jest, że to nie jest bezpośrednio wasz jakiś tam brak, jakieś wasze niedomaganie, jakieś wasze zmartwienie, tylko bardziej jest to pośrednio poprzez osoby, które będą was otaczały, tak? Poprzez te energie, które będą tutaj przychodziły, więc możecie być na przykład zaangażowani w pomoc takiej osobie, czy jakiś bliski wasz przyjaciel, osoba wam bliska może zmagać się z jakimś właśnie brakiem, tak? Czy to, czy to brakiem w, poprzez zdrowie, czy to brakiem materialnym jakimś, czy poczuciem właśnie samotności, poczuciem może odrzucenia. I Wy tutaj będziecie jak gdyby, takie, taką, taką mam myśl, że będziecie zaangażowani w te, w te wydarzenia pośrednio i będziecie się tutaj mocno angażowali w to. Taka jest, <clears throat> taka jest informacja dla, dla części osób. Natomiast jak najbardziej, najbardziej tutaj ta piątka pentakli może również obrazować jakieś tutaj wasze trudności, tak, i wasze zmaganie się z, z brakiem w jakiejś, w jakiejś materii, w jakiejś dziedzinie. Również może to się obrazować w postaci tęsknoty za kimś, tak? Może, może ktoś, kto jest Wam bardzo bliski, no, będzie, będzie w oddali we wrześniu. I tutaj ten brak tej, tej osoby właśnie w takim bezpośrednim kontakcie z Wami będzie, będzie, będzie tutaj się przejawiał i będzie to trudne i będziecie to odbierać jako właśnie jakieś tam braki. Natomiast jak najbardziej również może być taka informacja, że będzie tutaj na coś brakowało funduszy, jakieś projekty, ponieważ w, w, na miejscu Waszej pracy, tak, pojawiła się karta diabła, która mówi o jakiejś toksyczności, która mówi o, o trudnościach, która mówi o jakimś uwiązaniu niezdrowym, która mówi być może również o niemożności wydostania się z jakiejś sytuacji, tak? Przyszła mi do głowy taka myśl mobbing, więc może niektórzy z Was będą, będą mieli do czynienia z taką energią w pracy i mówię, to nie musi dotyczyć bezpośrednio Was jako Was, tylko kogoś z Waszego otoczenia, natomiast Wy będziecie to w waszych, w Waszej percepcji mocno odczuwać. Natomiast i z tego w, taka energia podskórna, tak? Taka energia tła, mamy tę dziewiątkę mieczy, która mówi o zmartwieniu, o trudności, o zastanawianiu się właśnie, co z, co z, z trudną sytuacją, która się pojawiła, zrobić. I jest piątka, widzicie, tutaj jest osoba, która się zamartwia i nie widzi tego jasne, jasnych stron sytuacji, bądź nie widzi do końca rozwiązania tej sytuacji w sposób pomyślny. Dostrzega skupianie się tutaj na, na braku, zamiast skupianie się na, na tym, co, co można osiągnąć w danej, w danej sytuacji, w danym momencie. I tutaj również mamy tę kartę diabła, Te dwie postacie tutaj bardzo mi siebie tutaj przypominają, tak? Czyli jest tutaj jakiś, jakaś trudność, tak? Bo myślę, że to będzie się wiązało z obszarem Waszej pracy zawodowej czy Waszego hobby, że czy jakieś trudności związane z, z szefostwem, czy jakieś trudności związane z współpracownikami, które będą, będą, będą tutaj powodem, powodem właśnie takich, takich odczuć i zmartwienia. Natomiast również karta diabła może symbolizować taki niesamowity, niesamowity upór i niesamowite takie zawzięcie się na coś, tak? Więc niektórzy z Was też mogą, mogą tutaj prezentować takie energie i mogą odczuwać takie energie we wrześniu, że uprzecie się na coś, tak? Że za wszelką cenę będziecie chcieli coś osiągnąć, że nie cofniecie się przed, przed żadnym krokiem, aby swoje cele w płaszczyźnie tutaj pracy osiągnąć. I ta karta, ta karta, ta energia często jest zgubna, tak? Bo może nas też zagonić w kozi róg, także miejcie to w jakiś sposób na uwadze. Natomiast, natomiast często energia, energia, ta, energia diabła daje takiego niesamowitego kopa, tak? To jest przypływ, przypływ energii, to jest niesamowicie dużo energii do wykonywania zadań. Tak więc też możecie poczuć taką niezwykłą motywację. Coś będzie Was niesamowicie napędzało, aby osiągnąć te cele. I mówię, i będziecie się tutaj bardzo skupiali na tym, aby doprowadzić sprawę do końca, aby postawić na swoim, bądź, mówię, bądź energia może się odwrócić, tak, że z otoczenia będziecie obserwowali takie, takie, takie zachowania i będziecie, będziecie tutaj, no takie słowo mi się ciśnie na usta, uwikłani w to wszystko, chociaż to nie będzie przejawem waszej energii. Co w głowie, co w obszarze skupienia, mamy kartę świata, także Wy możecie, możecie myśleć i możecie planować jakieś końce, dokańczanie, dokańczanie już wcześniej rozpoczętych zadań, dokańczanie właśnie jakiegoś cyklu swojego życia. Możecie już w głowie sobie to planować, układać, marzyć o tym, jak to, jak to przebiegnie, jak to będzie, kiedy, kiedy dana sytuacja dobiegnie końca, dany cykl się zakończy. Natomiast karta świata również mówi o podróżach, tak? I to często, często w energii karty świata są podróże bardzo dalekie, tak? Są podróże znaczące, są podróże wielkie, tak?
Więc, więc być może przed niektórymi z Was są jeszcze urlopy, może ktoś, może ktoś zostawił sobie urlop tutaj na jesień i myślicie, myślicie o tej podróży, planujecie, wasza głowa, tak, wasz obszar tutaj skupienia już żyje tą podróżą, mimo że może jeszcze są jakieś zadania do wykonania, to, to wasze myśli już tam daleko gdzieś odlatują w tą, w tą podróż. Natomiast też Karta Świata mówi często o wiadomościach, więc mogą przyjść do Was jakieś wiadomości, o których właśnie będziecie tutaj myśleli, zastanawiali się i one te, żywo te, te wieści będą przez, w obszarze września krążyły po Waszej głowie. Możecie też myśleć o tym, aby komuś wysłać wiadomość, skontaktować się z kimś, z kim od dawna się nie kontaktowaliście. Hmm. Możecie mieć też chęć właśnie na wyruszenie w jakąś podróż, ale to też mogą być podróże, mówię, to niekoniecznie muszą być podróże fizyczne, że pakujecie walizkę, wsiadacie, wsiadacie w pociąg, samolot czy tam auto i gdzieś jedziecie, tylko to mogą być takie podróże w waszych marzeniach, w waszej głowie, tak, że marzy wam się zakończenie tego, w czym teraz jesteście, marzy wam się wyruszenie gdzieś daleko i, i takie myśli tutaj krążą. Pragniecie zakończenia jakiejś sytuacji, taka jest tutaj główna myśl w mojej głowie. To, co będzie dawało zadowolenie, to się uda, to tak jak powiedziałam, macie tutaj kartę, kartę niewiadomej, kartę ślepą, także spodziewajcie się tutaj niespodzianek, spodziewajcie się niespodziewanego, bądźcie przygotowani na, na wszystko, co najlepsze, tak? Być może będzie tak dużo tych rzeczy, które będą dawały zadowolenie, które będą radowały i tak z różnych dziedzin, że, że tutaj, że tutaj byłoby tego za dużo, aby opowiadać z jednej karty, którą losujemy, i dlatego się pojawiła tutaj ta karta. Natomiast to, co będzie trudne, to, co będzie wyzwaniem, jest karta siły. I tutaj mam takie, takie pierwsze poczucie, że faktycznie mogą być jakieś niedomagania fizyczne bądź niedomagania zdrowotne u niektórych i znalezienie w sobie siły, tak? Znalezienie w sobie tej motywacji, znalezienie, aby kontynuować na przykład jakiś tam proces leczenia czy dochodzenia do siebie.
może być wyzwaniem, tak? Siły, w, siły do czegoś, tak? Mogą Was opuścić, możecie do czegoś stracić właśnie zapał i serce, <clears throat> bądź wykrzesanie z siebie siły w, w, w określonym, w określonym właśnie zadaniu do wykonania może być nie lada wyzwaniem i to jest właśnie dla Was zachęta, abyście, abyście jednak, mimo że czasem będziecie tracili wiarę w to, co robicie, nadzieję na pozytywne zakończenie, na pozytywny finał, to żebyście jednak się nie poddawali i abyście znaleźli w sobie właśnie tę siłę symbolizującą tutaj, symbolizowaną tym, tym lwem. Też siła, siła jest, jest też tutaj energią niesamowitego pożądania, niesamowitej pasji, więc tutaj wyzwaniem, wyzwaniem dla Was może być też poskromienie w sobie jakiejś pożądliwości, tak? Jakiejś, jakiegoś pragnienia zdobycia, zdobycia, osiągnięcia celu. I tutaj ta karta mi się powiązała i tak skojarzyła z tą kartą diabła, która występuje w, w obszarze Waszej pracy. <clears throat> Być może pragnienie osiągnięcia czegoś będzie tak wielkie, że poskromienie tego i zachowywanie się fair w sposób, w sposób moralny będzie, będzie trudne. Może też będzie chęć osiągnięcia czegoś tak wielka, że, że jest tutaj wyzwaniem poskromienie siebie w tych, w tych, w tych działalnościach. Natomiast też jakieś siłowe rozwiązania. Możecie się spotkać, co będzie trudne, tak? Tutaj mamy, mamy to miejsce w czytaniu. Więc trudne może być właśnie znalezienie złotego środka na rozwiązanie sytuacji. Zalecane jest, aby to zrobić łagodnie, natomiast Wy możecie mieć takie poczucie, że czegoś się nie da osiągnąć w sposób łagodny, tak? Czegoś się nie da osiągnąć tłumacząc i postępując w zgodzie z jakimś tam kodeksem moralnym. I, i właśnie postępowanie, postępowanie z czystością serca w, w różnych tam momentach, które, które, z którymi będziecie się mierzyli, może być wyzwaniem w tym miesiącu po prostu.
Czyjaś jakaś właśnie napastliwość w stosunku co do Was. Siła tutaj czasem obrazuje się w takim, takich, bo mamy jednak tą kartę na po-, w pozycji agre-, negatywnej, tak? Więc może się obrazować jakąś taką agresją, tak? Czy to słowną, czy to może i dla niektórych jakąś tam bardziej fizyczną, czy zachowaniami takimi nietaktownymi, nie fair. I tutaj no, liczcie się z tym, że może ktoś, ja mówię to, ja to widzę raczej jako energie zewnętrzne, natomiast bądźcie przygotowani na to, że może jakiś moment września przyjść do Was taka, taka energia i postarajcie się, postarajcie się tutaj nie wchodzić w jakieś pyskówki, postarajcie się nie wch-, nie, nie wchodzić w te zaczepki, tak? Postarajcie się zachować jednak swój spokój w tych, w tych sytuacjach. Poskromienie też, tak? Poskromienie tutaj, poskromienie złośnicy, tak? Poskromienie, poskromienie tych zachowań takich nieprzyjemnych i niemiłych w waszą stronę może być w tym miesiącu trudne. Wasza energia tutaj, Wy pokazujecie się w dwójce pentakli, więc wy myślę, że wy będziecie niezwykle tutaj sprawni, tak? Gibcy, giętcy, elastyczni, aby, aby wykonać wszystkie zadania, z którymi, z którymi tutaj będziecie mieli do czynienia. Natomiast też tą energię tutaj postrzegam, postrzegam jako taką gibką, <laughs> tak? Nie wiem jak to, muszę się troszkę skoncentrować, jako ta, że wy będziecie bardzo elastyczni, tak? Bardzo sprawni, bardzo, bardzo sprawni, tak? Do wykonywania różnych zadań, do, będziecie mieli w sobie tą elastyczność, aby pogodzić różne, różne zadania z różnych dziedzin waszego życia. Będziecie, myślę, że w tym wszystkim też będzie w Was takie, takie zadowolenie i, i radość, chęć być może również do jakiejś tam zabawy. Natomiast też Też co, z czymkolwiek nie przyjdzie, będziecie też, myślę, zajęci, tak? Pełne ręce roboty, więc we wrześniu, we wrześniu będziecie się chwytali różnych, różnych zadań i różnych aktywności. Natomiast będzie Was też charakteryzowała taka niezwykła sprawność, tak? Że, że wszędzie, gdzie się nie znajdziecie, czy to będzie na jakimś takim niepewnym gruncie, na chwiejnym gruncie, to Wy będziecie potrafili się odnaleźć i będziecie potrafili tutaj dealować, jak to się mówi, z tymi, z tymi sytuacjami, radzić sobie z tymi sytuacjami, które, które do Was przyjdą, tak aby niczego nie stracić, tak? Będzie w Was też chęć zachowania wszystkiego. Wy nie będziecie potrafili w, we wrześniu podjąć decyzji, tak? Na co się, jeżeli będą dwie drogi, którymi można byłoby pójść, jeżeli będą jakieś, jakieś dwie propozycje, to Wy we wrześniu nie ma w Was chęci, nie ma w Was woli, aby cokolwiek odpuszczać, aby z czegokolwiek rezygnować. Wy, wy we wrześniu przejawiacie taką chęć zachowania wszystkiego, tak? Będzie też takie poczucie, że Wy sobie dacie radę ze wszystkim, tak? Że nie musicie z niczego rezygnować, że może potrzeba jest tutaj nagimnastykowania się, aby utrzymać, aby utrzymać wszystko, natomiast Wy chcecie tego, tak? Wy się nie poddajecie, Wy jesteście, Wy jesteście tutaj w, w chęci i w mocy, aby, aby dalej podtrzymywać, podtrzymywać sytuację, aby dokańczać te projekty, aby zajmować się wieloma rzeczami naraz. W obszarze relacji, w obszarze uczuć, w obszarze serca trzy buławy. To jest zachęta do zrobienia kroku w nieznaną. Tak? Może pojawić się na Waszej drodze osoba, która będzie, która będzie Was tutaj nęciła. Natomiast będziecie zdawali sobie sprawę z tego, że wejście w tą relację, wejście w tą znajomość jest ryzykowne i nie wiecie, jak to się potoczy. Natomiast, natomiast karta ta zachęca do, do podjęcia działania, do podjęcia, do zrobienia tego kroku, tak? Do zrobienia tego kroku do przodu, mimo że nie wiecie, co Was tam spotka. Także jeżeli spotkacie kogoś nowego i poprzez swoje poprzednie doświadczenia wahacie się, czy dać szansę tej relacji, czy wchodzić w tą relację, to tutaj jest zachęta do tego, aby to zrobić. Aby się nie wahać i aby zrobić ten krok do przodu i właśnie budować dalej swoją przyszłość, Nie wiedząc, jak to się potoczy, tak? Odważyć się na to. Dla osób, które były w jakichś relacjach, czy są w relacjach, natomiast były gorsze momenty, były jakieś trudy i jesteście przed decyzją podjęcia, przed momentem podjęcia decyzji, czy dawać temu szansę, czy nie dawać, to ta karta mówi, aby dawać. Tak? Ja mam takie, taką jednoznaczną myśl w głowie. Aby po prostu iść w tą nieznaną, żeby się nie oglądać też za siebie, aby nie, nie zamglić sobie obrazu tej nowości, tej świeżości, tego nowego, tego, co może się wydarzyć poprzez poprzednie wydarzenia, tylko żeby się odważyć, tak? I myślę, że, że będzie w Was chęć, aby się tutaj odważyć, iść dalej w tą, w tą przygodę tutaj relacyjną, miłosną. Dla osób, które może nawet się tam nie pojawi ktoś nowy, to jeżeli mieliście trudne doświadczenia, jeżeli wydarzyło się coś trudnego w przeszłości, to i byliście zamknięci przez jakiś czas na, na nowe przygody tutaj relacyjne, to wasze serce się otwiera, otwiera się chęć, otwiera się, będzie Wam się chciało, tak? Wyruszyć w coś nowego, zacząć, <clears throat> zacząć nowy rozdział. O tutaj karcie w pozycji pracy i kariery, no to już powiedziałam, mamy kartę diabła, także mogą się pojawić też trudne momenty w sensie jakichś właśnie wyzwań, jakiejś toksyczności w pracy, natomiast też może ta karta być takim motorem napędowym, napędowym do tego, aby za wszelką cenę dokończyć to, co było rozpoczęte, aby kontynuować, aby niezwykłą też pasję możecie poczuć do tego, co robicie, tak? Może Wam się, może się okazać, że, że zostaniecie zupełnie tym projektem, tą pracą, w którą się teraz zaangażowaliście, zaślepieni. I tutaj, tutaj jest taka, taka informacja. I na koniec tylko wyciągnę dla Was jedną kartę z wyroczni obfitości. I mamy tutaj informację: poproś o pomoc. Zachęć Boga, by był Twoim przewodnikiem. Naprawdę, po prostu powiedz: Boże, nareszcie jestem gotowy, prowadź mnie. I takie tutaj oto macie przesłanie. Także, kochani, proście o pomoc, jeżeli poczujecie, że nie dajecie rady. I jestem pewna, że tę pomoc otrzymacie.
Także cóż, pięknego, pięknego września Wam życzę. I do usłyszenia w następnych czytaniach. Trzymajcie się. Pa, pa.